Cześć, strona Marcel. Na moim kanale ze mną jest Kuba. Yy, yy, mamy razem kanał Endurowcy.
Siemano.
Yy, no i ogólnie będziemy skakać. To jest nasz pierwszy dzień. Rampa zrobiona. Tu schodki są. Ja zawsze po schodkach chodzę, ale one są byle jakie. Tu się rozpędzasz. Tu skaczesz. Lecisz, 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 lecisz. Leci się, leci. Jest taka ładna ścianka. Bokiem się wjeżdża. I na przykład nam teraz Kubuś pokaże, jak się skacze z tej rampy. No, pokazuj.
Oczywiście bez żadnych trików nie będzie nic zrobione, to będzie taki najsłabszy skok, jaki umiem.
Ale jeszcze coś tam będzie, kery, jakieś X-upy do tego, no, będą jakieś.
No, zobaczymy. <laughs> To może Marcel zrobi, nie ja.
No dobra, dawaj. No, no, dobra, dawaj.
Dobra.
Tam leci boczkiem ładnie i wleciał. O kurde. Dobra. Ajajaj, rampa cała się przesunęła, patrzcie. O kurde. No rampa się przesunęła. Poczekajcie, trzeba to uklepać, kurna. Dobra. Mamy. Jest git. I zadawajcie w komentarzach, co, yy, co mamy robić z tej... Z tej... O kurna! Ty, bym, bym, bym się zabił. Jezu. Trzymaj, Kubuś, teraz ja polecę.
Teraz Marcelek leci.
Siema, to ja.
Polecam te rękawiczki.
Siema, to ja.
Polecam te rękawiczki Allegro. Rękawiczki Fox. siedemdziesiąt cztery złote. Dwie sztuki. Polecam. Szybko przychodzą na Allegro. Kupujcie. Opłaca się. Marcel zaraz poleci. Ja tu w kasku innym niestety. Ale kupuję. Za kilka dni kupię nowy.
O kur... Yy. No gadaj, gadaj tam.
Idzie po B M X-y. Dzisiaj mu rozwaliliśmy hamulce. Się z tego bardzo, z tego powodu się bardzo cieszy. Czekajcie, ja przesunę swój rower. Żeby on gdzie miał gdzie skoczyć. Och. Dobra, tu jest nasze miejsce, tam jest moje piciu. Jedzie. Jedzie profesjonal.
To jest mój rowerek. B M X bez hamulców. To lecimy.
Ten hop. Twoja mama jechała.
No.
Nie spojrzała się.
Lecimy. No to trzy, dwa, jeden.
Łomaniek. Coś ci nie poszło.
No nie.
Coś.
Tam coś mnie dziwnie wybiło tak.
No. To chyba tamten, ten.
Tu mamy saperkę. Lecisz jeszcze raz?
Ja?
No, dawaj.
Kurna, na pewno?
Mhm.
Lecieć?
Mhm.
No dobra.
Zobaczymy, czy da radę. Nie da rady. No leć.
Ajajaj.
A noga, noga, noga!
No.
A to mamy, teraz mamy w ogóle challenge bez nogi. Bo tak to... O kurde. Bo tak to nic, żadnych trików nie robimy, nie? A jakbyśmy triki robili, to noga by na pewno występowała. Dobra, teraz ja lecę, nie? Trzymaj.
No to teraz Kubuś leci. Elo. Uh.
O.
To wygląda jak... To jest mega wysokie. W kamerze może wygląda jak mega małe, ale to jest mega wysokie.
No. Dobra, patrzcie, bez nóżki widzę.
A i jak poleciał tam rantami.
No, słabo pedałowałem. W ogóle nie pedałowałem. Uwaga, bo lecę drugi.
Teraz drugi leci, no to ja tu się... Ale leci teraz drugi.
Ty tak nie dam rady skoczyć, dobra.
O, jak poleciał. No też tam na ranteczkach tak. Ło.
Teraz Marcelek. O panie.
Trzyma, trzyma.
Dobra. Link dostaniecie w opisie, gdzie kupić te rękawiczki.
No. Dobra, lecimy.
Maniek leci.
O, Maniek! Bym wjechał w dziurę. I nie wiem, pokażę wam to.
W którą?
Daj telefon.
Ja jadę z tobą.
Tu jechałem i tu kółko mi się prawie zablokowało.
No właśnie tego trzeba unikać tam. To jest specjalnie zrobione, żeby tam nie jeździć, bo tak to byś nie wjechał na zakręt. To co, a ja może postawimy kamerę jakoś?
No.
Dobra, trzymaj.
No to postawimy ją może tutaj.
Nie wiem. Może na saperce odprzyj.
No.
Dobra, ja lecę, nie musicie patrzeć. Może coś tam zauważycie, ale nie wiem. No Maniek.
No leć. Leci. O kurde.
Noga mi uciekła.
Ech. Gdzie?
W komentarzach, czy mieliście takie uczucie.
No kurde, nie zrobimy tego. Pójdę gdzieś wam miejsce, wiecie gdzieś zrobię? Tutaj, tu. Pogrzebiemy taką, o tu. Weźmiemy takiego kamyczka z glinusi
Ej, ale to tak, Marcel! Chodź! A nie. To poczekaj.
i damy sobie tutaj.
Nie, patrz! Gdy saperkę wbijemy tu, nie? Chodź.
Nie, tutaj na schody damy. Albo nie. No dobra, no.
Tak, i tu oprzyj. Dobrze widać?
No.
Dobrze? Na pewno?
Zarąbiście. No dobra, i teraz ty będziemy skakać.
Ło. Ja lecę, bo bierz tego B M X-a. Uh. Łopanie! Nie wiem, czy było słychać, widzowie, ale...
Dobra, teraz ja lecę. Spróbuję kera.
No się zabijesz.
No to po to mam zbroję. Kera próbujemy. Trzy, liczysz, Kuba.
Trzy, <laughs> dwa, jeden.
Nie.
Łopie. Było? Coś tam, coś tam było.
Ale już tak lekko tak.
Takie coś było, takie, ej.
Takie no, no.
Takie. Dobra.
Kera znowu.
Ty już jedź, jedź, jedź! Jedź! Łomaniek! Dobra, on się sam wywrócił, nic mu nie będzie. <laughs> Nie widzieliście tego.
Łomaniek.
Nic mu nie będzie, nie bójcie się. Zdrów. Zsiadł z roweru i się przewalił. Tylko tyle. I krzyknął łomaniek. Łopanie!
Poleciała skała.
Uwaga. Jakoś go wyprzedziłem. Coraz lepiej nam to idzie.
No.
Dobra, kera robię. Teraz mi się może uda.
Ja teraz się wybiję. K X X X D D D D D.
O. Ała. O. O kuź. O.
Dobra, nic ci nie jest.
O. A. Ała.
To dziecko rodzisz. Ile masz?
O.
Wstawaj!
Gościu, ja nie wyhamowałem.
No ale to ty nie masz hamulców, to się w ogóle nie hamuje. Hopie.
Ale nie, bo ja tu wjechałem w to, bo nie zakręciłem.
No to nie, że hamowałeś, tylko że nie zakręciłeś. Geniuszu. Znowu cię wyprzedzę.
Ja bez gogli jeżdżę.
Dobra.
Bo mi kurna paruje wszystko.
No wiem.
Ściągam gogle. O. Rzucam gogle. No leć.
Lecę. Lecimy.
Ło! Poleciał. Dobra, kera. Kurna, kera trzeba zrobić.
Tą rampę.
Robię teraz kera.
Nie, nie widziałem, co tu się stało. Więc się mnie nie pytaj.
To jest głupie. No to się nie da.
No ej! To ja teraz jadę, patrz, to nie, wcale nie widzę.
Ale ty jedziesz drugą stroną.
No to ty jedź tak jak ja.
Ale ja kera robię!
No to nie, no to... No to nie.
A nie, że tylko skaczę. Ja się czegoś uczę. A nie tylko se skaczę jak nóż.
O, teraz mnie wybiło.
Tak?
To. Chłopanie.
Dobra, teraz kera robię tak naprawdę. Mam to w nosie.
Żaby dupie.
O nie, o maniek. Ajajaj, zawaliłem kamerce.
Widać tam rampę?
Nie wiem.
No super! Trzymaj mi rower. Trzymaj.
Trudno. Łamaniek zaraz się śliźni. Ej, ja bym go postawił tam przy samej rampie.
No ja też. Żeby to było ładnie.
Nie tu! W bok! Nie. No dobra. Trochę dalej. No nie, jeszcze w bok. Nie do góry, w bok! O, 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 o! No. Mogło być bardziej w bok, ale... Maniek, ja się muszę podłapać!